Lubię twój styl. Z przyjemnością. Jak najbardziej. Do rozwałki używam nauki. Ach, statkowi już nic nie grozi? Chyba mamy wyciek
paliwa!
Ale rąbanka! Nauka znowu górą! <laughs> Tak to się robiło za moich czasów.
Za rój. Jestem posłuszny. Służba zakończona. Pomyślna asymilacja. Jaki jest rozkaz? Oczekuję na polecenie.
Przyznać się, który powypuszczał małpy doświadczalne z klatek. E równa się M C... Cholera, muszę zajrzeć do notatek! Synteza jądrowa, powiadasz. Będę musiał zapamiętać to słowo. Odkrywca gotowy do służby. A, witam dowództwo. Czekam na przesłanie rozkazów. Nasłuch w toku. Widzimy cię. Wybornie. Wkraczam do akcji. Przyjąłem, komandorze. Jazda!